Nie chcę się odnosić do pana prezesa. Pan prezes jest człowiekiem, który już dawno w polityce nie powinien funkcjonować.
Ale proszę bardzo.
Powinien już po prostu z niej odejść. Tak.
Natomiast jedno zdanie, jeżeli pan rektor pozwoli, bo ja rozumiem, że można mieć jakby przekonanie o, o słuszności swoich racji i, i dość rozbudowane ego, że tak to dyplomatycznie ujmę. Natomiast z całą pewnością odnoszenie się do mojego prezesa, który jest parlamentarzystą z naj, jednym z najdłuższych staży i, i, i tylko że ja pani nie przerywałem, tylko z pokorą tego słuchałem, mimo tego, że się skrajnie z tym nie zgadzam.
I właśnie dlatego wystarczy.
No nie pani decyduje, kto jest w Polsce parlamentarzystą. Ja wiem, że państwo by sobie wyobrażali taki rodzaj pseudodemokracji, że państwo wskazują palcem, kto jest sędzią, kto jest prokuratorem, kto będzie posłem i senatorem w jakichś, w jakichś quasi instytucjach, ale mój prezes jest na sali plenarnej, ponieważ Polacy go wybrali, wybierają go we wszystkich wyborach. Nie był, nie był posłem raz od dziewięćdziesiątego roku, więc ja pani gratu- chciałbym pani życzyć, co, co prawda może, może, może nie ze specjalnym przekonaniem, ale jakby pani chociaż połowę tyle czasu dostała zaufania w parlamencie, co mój prezes, to wtedy być może, że będzie pani mogła pod jego adresem robić jakieś uwagi, a póki co to ewentualnie notatki, jak on coś mówi.
O, już chciał pan gratulować, panie pośle.